Dzień dobry, kolejny odcinek serii z gry Stick RPG Complete, 56 632 dzień, HP niewiele więcej. Tutaj z poziomu interfejsu nie pokażę, jak to wygląda, natomiast pokażę z poziomu Sol Editora. A więc jak widać 159 wykładnika potęgowego, co oznacza, że mamy tutaj liczbę 1,5 razy 10 do 159, tak mniej więcej. Wcześniej było to jeszcze o jeden rząd wielkości, prawie o jeden rząd wielkości większa liczba, bo przy okazji jeszcze kilka dni dobiłem. Natomiast wartość wynoszącą 1e160 w przybliżeniu wrzuciłem po raz kolejny w ramach podsumowania, w tym sensie, że w ramach kolejnego podsumowania do stick indeksu. I tam redukując tę wartość o 100, ze względu na stosunek 1 do 100 jednostek w stick indeksie, wygląda to w następujący sposób. A więc mamy tutaj wartość dodaną plus 4, no tu jest błąd, bo to było plus 1, ale to nie ma znaczenia, bo to jest tylko kwestia wizualna, natomiast realna wartość tutaj została dodana plus 1E158, tak jak wcześniej wspominałem, było 1E160, więc tutaj dwa rzędy wielkości musiało być to zredukowane, czyli podzielone przez 100. I tak się prezentuje mniej więcej historia aktywów. Oczywiście nie będę tego może wszystkiego pokazywał. Przypominam, że w zdecydowanej większości jest to generowane, tak więc spokojnie, to nie jest tak, że muszę to ręcznie liczyć. Zadbałem o to, żeby właśnie też ze względu na to, że dość mocno przyspieszyłem proces zdobywania poziomów z uwagi na automatyzację, no to też tak samo no, musiałem właściwie w pewnym sensie zautomatyzować generowanie tych historycznych zmian w aktywach, prawda, no bo bez tego to by było ciężko jakby nadążyć za podsumowywaniem, podczas gdy można tak szybko wbijać, prawda, dni. No więc to wszystko zostało, powiedzmy, ujednolicone. Jedno i drugie jest zautomatyzowane w jakimś tam stopniu. I jeżeli ktoś by był zainteresowany potencjalnie zobaczeniem, wiadomo, że raczej nikt nie będzie tego w całości oglądać, ale tak z czystej ciekawości mniej więcej jak to było nabijane, przynajmniej część tych dni, to zapraszam na kanał Danko Archiwum. Natomiast motywem przewodnim tego odcinka będzie dodanie po raz pierwszy do fikcyjnego funduszu progresji rynku, dodanie po raz pierwszy jakiejś wartości. Przypominam zasadę: zredukowanie liczby jednostek o jeden rząd wielkości zawsze dodaje plus 1% do tego funduszu, który później będzie wpływał na generowany zysk bądź stratę. A więc dodałem do fikcyjnego funduszu progresji rynku plus 70%, a więc trzeba było wartość posiadanych jednostek podzielić mniej więcej przez 1e70 i na ten moment mamy tutaj wartość w jednostkach około 1e88, tak, czyli 10 do 88. Natomiast zostało to podzielone przez 10 do 70, tak? Tutaj ta notacja może być powiedzmy omawiana w jeden lub drugi sposób, natomiast no, liczby są niemalże te same. Natomiast no, wiadomo, że w pewnych momentach gdzieś tam możemy tracić dokładność, ale generalnie w rzędach wielkości przynajmniej się póki co wszystko zdecydowanie zgadza. Plus 70%, zaraz pokażę, o co chodzi poza tą prezentacją wizualną, w czym się to przyda w praktyce. A więc mamy tutaj dodanie do losowej wartości, która też jest bignumem. Znaczy mówię też, no bo właściwie wartość bazowa nie, ale później jest chyba konwertowana, tak można powiedzieć. I mamy tutaj dodanie właśnie tego parametru, tak? On bazowo jest ustawiony jako plus 0 z tego powodu, że no wcześniej jeszcze nic się w tym funduszu oczywiście nie znajdowało. Jeżeli teraz dodamy plus 70, to pokażę na kilku przykładach, co się dzieje właśnie z wzrostem tych losowych wartości. Tutaj mamy taką przykładową wizualizację tego, jakby to mogło wyglądać w przyszłości. Ten parametr już jest ustalony, więc nie jest to powiedzmy tylko makieta, natomiast na tych wygenerowanych przykładowych danych pokazuje właśnie, jakie mniej więcej są zakresy, tak? Czyli ten cały zakres od minus 50% do 100 przesuwa się, tak? I proszę zwrócić uwagę, że właściwie nie ma już tutaj wartości ujemnych, z tego powodu, że właśnie cała wartość została jakby przesunięta. W przyszłości oczywiście te wzrosty będą mogły być jeszcze większe i na ten moment jest to pewien sposób na redukcję dużych liczb, ale jednocześnie paradoksalnie redukcja w ten sposób powoduje, że te wartości i tak są coraz bardziej przyrostowe, tak? Ich potencjalnie przewidywalna wielkość, ich przewidywalny wzrost w przyszłości jest znacznie większy niż wcześniej. Z tego powodu i tak będę jeszcze wprowadzał w przyszłości kolejne powiedzmy formy redukcji tych wartości, bądź pokazania ich w sposób notacyjny, bądź też właśnie redukcji chociażby dokładności. Już na początku tych wszystkich takich modyfikacji dotyczących rozszerzenia gameplayowego omawiałem właśnie kwestię punktów, tak? I właśnie też może się okazać, że już niedługo dojdzie do momentu, gdzie właśnie te punkty będą kluczowe, tak? Aby bardziej je zrelatywizować, tak? Aby właśnie one miały coraz większą wartość, ale przez to ich łączna wartość była coraz mniejsza. Przy czym jednostki by mógł pokazywać w sposób skrócony albo w ogóle też prezentować jakieś alternatywne formy tabel, tak? Gdzie byśmy mieli jednostki, gdzie są wartości dokładnie pokazane, tak jak na przykład teraz, ale jeżeli będą te liczby dużo większe, to też to może być problem, więc będą też takie, powiedzmy, czytelniejsze formy jakby odczytania właśnie tabeli, w których te punkty będą relatywizowane, czyli ich wartość też będzie się zwiększać, przez co tych punktów będzie można wyświetlić mniej. Są przeróżne sposoby, co z tym dalej, prawda, zrobić. Jeszcze z ciekawości czystej, jeżeli ktoś by był tym zainteresowany, pokażę, w jaki sposób teraz na już takim, powiedzmy, podkręconym makro i modyfikacji, która usuwa tak zwane migotanie z czarnym ekranem, co się dzieje przy takim grindowaniu, jak to wygląda. A więc wróciłem do gierki i proszę spojrzeć, w jaki sposób to teraz przebiega. Ustawię jakieś krótkie makro, chociaż na 100 powtórzeń. Prawda, nabija się, że tak powiem, to dość szybko. Co ciekawe, jest problem, żeby ustawić to jeszcze szybciej, to znaczy takiego konkretnego, powiedzmy, przedziału nie znalazłem. Może jeszcze tutaj zrobię troszeczkę dłużej. Takiego konkretnego przedziału nie znalazłem, jak to, powiedzmy, maksymalnie zoptymalizować czasowo, natomiast faktycznie w pewnym momencie, gdy to makro jest zbyt szybkie, to dochodzi do opóźnienia jakby odbierania, można powiedzieć, tych wszystkich informacji, które gra potrafi przetworzyć, tak? Jakby status aktualizacji tych dni po prostu już ma coraz większe opóźnienie. Przez co jeżeli to makro jest naprawdę bardzo, bardzo szybkie, to dochodzi do sytuacji, gdzie wręcz nawet po jego zakończeniu jeszcze trzeba czekać, aż jakby w cudzysłowie gra wszystko przetworzy, tak mi się wydaje. Aczkolwiek nie wiem też, do jakiego stopnia to działa, bo wiadomo, że w nieskończoność, prawda, by taki bufor no, nie mógł być realizowany. Natomiast faktycznie jest to opóźnienie bardzo, bardzo duże.
I wydaje mi się, że ustawienie makro chociaż w ten sposób, gdzie tak naprawdę teraz stopuje i niemalże natychmiast właśnie dochodzi do jego zastopowania w sposób prawidłowy. Wydaje mi się, że to jest najbardziej póki co optymalna metoda. Natomiast faktycznie możliwe, że w przyszłości będę próbował jeszcze to jakoś podkręcić, coś z tym jeszcze zrobić. Zobaczymy. Na ten moment jestem dość usatysfakcjonowany, bo w takim tempie pozyskiwania dni myślę, że osiągnięcie w najbliższym czasie 100 tysięcy dni nie będzie absolutnie żadnym problemem. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Wszystkiego dobrego.